Cześć, tutaj mamy taki większy model od niemieckiej marki Money Maker, wykonany z mięciutkiej, przyjemnej w dotyku skóry naturalnej. Zapinany jest na zatrzask. Wewnątrz mamy przestronne kieszenie na banknoty. Tu mamy taką dużą kieszonkę przezroczystą na zdjęcia albo na dokumenty. Kieszeń zapinana na zamek błyskawiczny wewnątrz portfela, by schować sobie na przykład jakieś paragony. Tu mamy panel na karty, kieszonka przezroczysta na na przykład dowód osobisty. Dodatkowo mamy tutaj takie kieszonki, schowki pionowe na jakieś kolejne wizytówki i tak dalej. I duża kieszeń zapinana dookoła na zamek, dzielona na dwie części na monety. Dodatkowo mamy jeszcze taki schowek na jakieś podręczne dokumenty, znajdujący się tutaj z tyłu portfela. Model ten występuje w kilku kolorach: szarym, czarnym, to jest kolor mauwi, to jest kolor taki fioletowo-brązowy, koniakowy brąz, granatowy, różowy, tu mamy beżowy i ciemnobrązowy. Aktualną ofertę kolorów najlepiej sprawdzać na naszej stronie, czyli na ładne torby kropka p l, gdzie serdecznie Państwa zapraszam i życzę miłego dnia. Do usłyszenia, cześć!